CERN to obowiązkowe miejsce na mapie do odwiedzenia dla każdego noblisty z dziedziny fizyki. I tak w dwa tysiące ósmym roku do CERN-u zawitał profesor Heinrich Rohrer, laureat Nagrody Nobla za skonstruowanie skaningowego mikroskopu tunelowego. Profesor Rohrer poprosił organizatorów jego wizyty, aby oprócz tradycyjnych punktów programu, czyli zwiedzania eksperymentów oraz spotkania z cernowymi V I P-ami, zorganizowali dla niego również spotkanie z młodymi naukowcami z CERN. Tak się złożyło, że byłam wówczas doktorantem cernowskim i zostałam zaproszona jako przedstawicielka eksperymentu Atlas wraz z pięcioma innymi młodymi ludźmi z innych eksperymentów na kolację z noblistą. Możecie sobie wyobrazić, jaka byłam zachwycona. I było to jedno z najbardziej inspirujących naukowych spotkań w moim życiu.